Siemano, z tej strony Don Kichot i gramy właśnie w Age of Empires 3. Kampanii Krew, Lód i Stal, akt trzeci. Pierwsza misja. Zaczynamy!
Poświęcenie Johna nie pozostało niezauważone. Moja rodzina została sowicie wynagrodzona przez Anglików, a potem przez Amerykanów. Na ówczesne standardy byliśmy strasznie bogaci. Wiele się wtedy działo. Granica przesuwała się z dnia na dzień, nowe osiedla wyrastały jak grzyby po deszczu. Mój ojciec był prawdziwym patriotą, ale nie miał smykałki do interesów. Gdy przejmowałam po nim rodzinny interes, po fortunie Blacków zostało już tylko wspomnienie. Tak oto rozpoczyna się moja część tej historii.
Ach, toż to Amelia Black, właścicielka kompanii Falcon. Prawda to, że wasza babka pochodziła z plemienia Mohawków?
Wybaczcie, ale nie mam czasu na pogawędki.
Mówią, że Falcon kładzie kolejowe tory aż po zachodnie wybrzeże.
Taki jest plan, o ile ktoś nas nie ubiegnie. Muszę już iść.
Ale podobno ta wasza kompania to bankrut.
<laughs>
Rząd ma wątpliwości, czy uda wam się wywiązać z tych zobowiązań, panno Black. Zanim dostaniecie kontrakt, musicie nas przekonać, że możecie konkurować z innymi.
Rząd dostanie swoją kolej żelazną, majorze Cooper.
Kop.
Proszę tylko zadbać o bezpieczeństwo moich ludzi. Potem możecie sobie wracać do walki z Meksykanami i Seminolami.
To zaczynamy z Cooperem. Cooper. Zajebiste imię. Czy nazwisko? Czy przezwisko? Toż tam w Cooper. Ja pierdolę. Cyniczny się robię. Czy ja jestem cyniczny?
Kompania Falcon nie ukończy żadnej budowy w tym regionie.
Nieważne. Zaczynamy zniszczyć Anglików. Dobra.
Jeśli mamy ukończyć budowę kolei, wzdłuż szlaku handlowego muszą się znajdować wyłącznie nasze faktorie.
Yes, I'll do it. I'm ready.
Czy możecie... Co wy możecie? Aha, dobra. Wy to możecie.
Going now.
Nic, czyli...
Higher?
Czy ja potrzebuję u ciebie?
Yes.
To żywności.
Ready Orchestra.
To złota.
Ready Igual.
Tu drewno się nie przyda.
I'm ready. I'll do it.
Tu nikogo, jak mnie mam. Nie mam.
Heil. Hunter.
Ready. Hunter. Commandment. Hunter. Yes. Hunter.
Commandment. Hunter.
Heil. Hunter.
Yes. Hunter.
What is your command?
No nie ma. A przecież jest potrzebne drewno.
Yes. Forster. Forster.
Ready. Forster. Commandment. Imenaso.
I'm ready. I'll consider it done.
To będzie najszybsza rozgrywka, chyba. Łatwa misja. Chyba że drewno mi nie wystarczy. Mam może wystarczy. Piątka następna i powinno wystarczyć. To misja nie wymaga zręczności ani żadnej umiejętności.
Yes. Yes.
Banał to jest po prostu. Mogłem grać na trudnym poziomie, nie na normalnym, ale za długie rozgrywki się robią. A ja nie mam tyle miejsca na dysku, żeby robić po 50 giga w jeden odcinek. Nie, no trochę przesadziłem, ale nie mam 100 megabajtów na sekundę internetu, żeby przesyłać.
Ready. Imenaso.
Długo by mi to zajęło. Przesyłanie jednego filmiku. 40 minut jakby trwała jedna rozgrywka.
Yes, I'm going right. I'm going now. I'll do it.
I'm ready.
What is your command?
Oni się przydadzą, bo oni rzucają dynamitami.
Going now.
Dynamitami. Mamy drewno, sweet. A tu rozpierdol.
What is your command? I'll do it. I'm going now. To battle!
Czy będę dziś przeklinał?
I'm ready. Consider I'll attack.
Ale to chyba was gówno obchodzi.
Commandment. Hokuster.
Ma być rozgrywka. Rozgrywka.
Heil. Hunter.
To tu. O, atakują. Szybciej kurwa są. 4 żołnierzy wysłali. Zajebiście.
Yes.
Ready.
Stychać. O, nie 4.
What is your attack?
What can I do?
I'm going now.
Dynamit wystarczy.
Avance! Lion!
I'll attack. What is your command? What is your command? I'm ready. To battle!
To battle. To battle, czy jak on ma tam? Dobra, nieważne, to niepotrzebne jest. Dobra, rozwalone.
Yes, right. Attack! I'm ready.
Wyślijmy oddziały do każdej faktorii. Niech pomagają w ich obronie.
A ktoś atakuje w ogóle? No właśnie. No. Niektóre misje są takie do Kupera, że masakra.
What is your command? Attack!
Uważaj, bo odkrywca mi zabije wszystkich. To jeszcze raz i po nim.
I'm ready. I'll attack. What is your command? To battle! Yes. What is your command? I'm ready.
No i prawie wygraliśmy.
I'll do it. I'm going now. What is your command?
Nie ma co tutaj komentować. I tak mało komentuję.
Yes. What is your command?
Dobra robota.
No koniec.
Budowa ukończona. Zacznijmy wysyłać surowce nad granicę.
A się namęczyłem? O! To do następnego odcinka. Jak w ogóle to był odcinek. Do zobaczenia.